Cześć, ja jestem Krzysiek, czas na luźny monolog. Przepraszam, że tydzień temu nie było. Nie miałem pomysłu i nie umiałem zabrać się do zrobienia tego luźnego monologu. Dzisiejszy luźny monolog będzie krótki, dlatego że sporo czasu mi zajęło nagranie oraz montaż programu urodzinowego. Przy montażu trzeba uwzględnić to, że miałem inną wizję związaną z P A P M Channel, czyli te różne rzeczy do tła, a przy podcast zamierzałem jeszcze znaleźć kilka piosenek, które by jakoś były takimi, które by były w przerwach pomiędzy moją gadaniną. Dobrze, ale powiem wam o tym, o czym chciałem wam powiedzieć i o tym, o czym wczoraj napisałem w scenariuszu. Tak więc zaczniemy od wrażeń związanych z minięciem pierwszego tygodnia studiów. Tak, no bo w zeszłym tygodniu miałem już wszystkie przedmioty, które normalnie będę miał na studiach w tym semestrze. Przedmiotów jest mniej, przynajmniej mi się wydaje, że jest mniej w porównaniu do tego, co już było. W zeszłym semestrze mam więcej wolnego czasu w trzy dni, ale też mam przeciążone dwa dni i staram się jakoś wziąć i przepisać do innej grupy z jednego przedmiotu. Tak jest. Większość przedmiotów jest taka sobie, w sensie jakoś nie, nie kręci mnie to zbytnio, to są zwykłe przedmioty. Jeden przedmiot nie... Znaczy jakoś może jest ciekawy, ale prowadzący jest taki niefajny i już mnie do siebie zraził. I jeszcze jest przynajmniej jeden przedmiot, który mi się bardzo spodobał. Znaczy jeden przedmiot związany właśnie z takim dziennikarstwem radiowym i z gadaniem do mikrofonu, czyli takie coś, co teraz robię i co nawet jak się do tego przyłożę, to mnie kręci i potem jak oglądam efekty, to po prostu jest super. Muszę wam się przyznać, że przesłuchałem ogólnie tą wersję na P A P M Channel nawet kilka razy. Mi się bardzo podobało to wykonanie, nie wiem jak wam. Ale też zauważyłem, że, że ten, że problem jest z tym, Że problem jest z tym, że to zależy, jak się włącza, bo na przykład raz mam to, że mi, że mam wysoką jakość,
Radio Krzysiek.
a czasami mam tak, że po prostu mam, znaczy chodzi o y, tą roz-, o tą jakość taką graficzną, że po prostu czasami, czasami po prostu y, jest taka słabsza jakość, jakby było trochę rozpikselowane, ale czasami jest tak, jak powinno być, czyli po prostu jak najwyższa jakość, eksportuję wszystko w tysiąc osiemdziesięciu y, pikselach, tak, dobrze mówię. W sensie w tym, w tej jednej z najwyższych y, rozdzielczości, żeby po prostu była satysfakcja z oglądania, nie po prostu takie podejście, znaczy, a nie, że po prostu y, słabo wychodzi. Dobrze. Przejdźmy do kolejnego tematu, związanego trochę z tym, co dzisiaj było, czyli do tego, że w tym, że mija roczek naszego kochanego projekciku, czyli prywatnego audiowizualnego projektu medialnego i o tym będzie ta druga część, może się bardziej rozgadam, trochę bez scenariusza będę o tym opowiadać, ale mam nadzieję, że jakoś to zniesiecie. Tak, na P A P M Channel, jak mówiłem, i P A P M Podcast możecie znaleźć program y, poświęcony y, P A P M. Nazywa się w obu To już rok. To znaczy na podcaście macie to y, nazwane y, to już, y, to już rok, ale na YouTubie macie jako To już rok P A P M. Właśnie. Yy, nie wiem, znaczy ja już o tym mówiłem, yy, nie zrobiłem, nie zmieniłem tych social mediów, nie zrobiłem takich specjalnych urodzinowych dla P A P M Channel i P A P M Podcast, tylko ogólnie dla profilowego, yy, głównego, e, projektu zrobiłem, dlatego że głównie to jest takie święto, taki dzień P A P M, tak? Y, ósmego, ósmego lipca będzie roczek P A P M Felietony, a gdzieś we wrześniu, czy gdzieś w grudniu, czy, czy albo w październiku, muszę jeszcze to sprawdzić i ustalić datę, kiedy będzie roczek miał P A P M tekst. E, tak, e, jeśli sobie sprawdzimy P A P M Channel, mogę to zostawić tutaj, e, to zobaczymy, jak wygląda ta sytuacja z tym naszym kochanym P A P M Channel. Otóż, jak sobie wejdę na mój kanał, w sensie P A P M Channel, obecnie dwa dwudziestu sześciu subskrybentów. E, dziękuję za bardzo, e, fajne, e, komentarze, e, pod, e, filmami.
Znaczy pod, pod tym, pod tym ostatnim filmem od dwóch bardzo sympatycznych ludzi. Też dziękuję wam serdecznie za pięćdziesiąt dziewięć wyświetleń. Cieszę się, że mój program cieszy się takim zadowoleniem, znaczy takim, przepraszam, przejęzyczyłem się ze wzruszenia, takim, takim, takim zainteresowaniem. I cieszę się, że po prostu jesteście z, z tym projektem, że mi jakoś towarzyszycie, żebym go prowadził. Daje mi dużo frajdy. I ten. I cieszę się, że, że na przykład seria ciężarówki o Volvo F H albo o, Mer- o, o Mercedesie Actros M P pięć, no to tu już jest w setkach wyświetleń, więc cieszę się, że taką popularnością cieszy się seria ciężarówki. Tak, to będzie trochę takie wspominanie przeszłości, takie ze strony akurat takiej filmowej, tak? Na początku sobie obliczę y, szybko, ile było filmów y, wtedy, kiedy było to P A P M. pięć, cztery, cztery razy, cztery razy, cztery, szesnaście, szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden filmów, tak? dwadzieścia jeden filmów do, od, od kolei w Londynie do na dzień singla. Tyle było filmów yy, za czasów Radia Krzysiek. Podczas tych dziewięciu miesięcy, o których mówiłem, czy to w audycji na P A P M Podcast, czy to w filmie yy, na P A P M Channel. A obecnie ile jest wszystkich filmów? Tych wszystkich filmów jest bardzo dużo. W sensie, czekajcie. To powinno mieć jakoś. Dobrze, no to sobie policzę. Dajcie mi chwilę. Raz, dwa, cztery, cztery razy. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, szesnaście razy cztery. Dajcie mi chwilę. szesnaście. szesnaście razy cztery. To będzie sześćdziesiąt cztery filmy.
Sześć, od, jeśli od sześćdziesięciu czterech filmów odejmiemy to dwadzieścia sześć, to wyjdzie, że ogólnie trzydzieści osiem, czyli więcej zrobiliśmy w tym, więcej zostało wrzuconych za P A P M niż, y, za tego, niż za, niż za, y, wow, już sporo trwa, ale dzisiaj są urodziny, więc pozwólcie, że trochę więcej będę gadał o wszystkim i o niczym. <laughs> E, tak, e, powspominajmy sobie ten rok. Zaczęło się oczywiście od tych wszystkich programów skrótowo P A P M, e, News i takie na poważne zaangażowanie się, y, się, się naszym pięknym projektem było dziewięć miesięcy temu, czyli dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy już doszło do takiego trochę przebranżowienia. W sensie, że z takiego kanału, z takiego projektu newsowego, e, wróciłem do formatu wielotematycznego i zaczęła się seria, która obecnie jest na P A P M Podcast, czyli Stany. E, programów ze Stanów możecie znaleźć jedenaście, y, dwanaście i jeszcze trzynaście, tak, do, od, y, Waszy-, od stanu Waszyngton do Dakoty Południowej. Przypomnę wam jeszcze, że na P A P M Podcast niedawno pojawiła, pojawił się osiemnasty stan, y, stan Minnesota, więc, więc jakby ktoś sobie zadawał pytania, a gdzie są te stany? Bo ja w ogóle nie wiem, gdzie są te stany, bo po prostu na P A P M Channel ich nie ma. A ja po prostu jestem ciekawy, jakie są kolejne stany. No to właśnie, y, mówię, że, y, Stany już są od, y, dłuższego czasu, y, na P A P M Podcast i wrzucone są od, od trzech miesięcy, czyli gdzieś około chyba od listopada, tak? Są wrzucane od, od tak, y, od końca listopada, tak, tak w sensie regularnie. W sensie wcześniej jakoś tak, była Dakota Południowa, y, dominował wcześniej luźny monolog, więc ten, więc, <laughs> więc właśnie tak się to jakoś kończy, no.
Tak, no, no to będzie głównie gadanie, więc przepraszam was, że po prostu to nie ma takiego zbyt dużego ładu i składu. Chciałbym się z wami trochę podzielić wrażeniami, opowiedzieć trochę, więc tak, więc wracając, yy, zaczęliśmy na poważnie od Stanów, yy, potem się pojawiły te nowinki z kanału drugiego, które również się pojawiały, restrukturyzacja i channel, yy, Elżbie- śmierć Elżbiety, reupload yy, dwudziestej rocznicy, bo była dwudziesta pierwsza, znaczy w zeszłego roku trafiło to na Radio Krzysiek S P P R, ale kanał był usunięty dlatego, że był z mojego prywatnego konta i po prostu ten. A tutaj w zeszłym roku nie mogłem wrzucić dlatego, że za młody był kanał, a to trwa jakieś osiemnaście minut. No później nowinki. Skrótowo było jakieś jedno, potem znowu nowinki, a nie, przepraszam, były dwa skrótowe. Przez październik, tak? I co do tych nowinek, one nawet fajne były i jakoś jakąś satysfakcję mi dawały. Ale ogólnie tak trochę bardziej przeszedłem na takie pilnowanie tego, yy, co oglądam i po prostu takie ten. I tak trochę i tak trochę chciałem jakoś ten, nie wiem, może kiedyś jeszcze się poważnie nad tym zastanowię i wrócę, ale na razie jednak zostanę przy takim własnym y, kontencie, czyli na ciężarówkach, a nie będę po prostu oglądać y, takich innych filmów. Nie wiem. Po prostu to jest taka rzecz sporna, bo ten, bo z tego samego powodu jakoś jakoś rezygnowałem, ale z drugiej strony tak trochę to jest taka sentymentalna seria i nie wiem, czy to jest dobra decyzja, więc ciągle się waham. To po prostu ta seria trochę budzi we mnie emocje, bo z jednej strony mogą na mnie, może na mnie negatywnie wpływać, jak to robię, yy, a z drugiej strony jakoś ten, a z drugiej strony jakoś yy, trochę fajnie mi się ją robiło. Yy, potem oczywiście zaczęła się seria ciężarówki, yy, Benedykt, przez jakiś czas yy, był yy, E T S dwa News Flash, ale później jakoś wrócił na yy, kanał, znaczy na P A P M Text i później znowu jakoś te ciężarówki, ostatnio do nich wróciłem, bo ten, <laughs> no właśnie. I oczywiście nasza piękna audycja noworoczna. No oczywiście e, na naszym pięknym e, e, podcaście mieliśmy oczywiście od początku taką serię Stany.
I jeszcze mieliśmy y, pierwszą analizę Whittaker. Potem były te, y, te stany, y, informacje z P A P M dwa, potem y, Colorado, znaczy w sensie, w sensie kolejne stany. Później się zaczęły we wrześniu luźne monologi. E, przez jakiś czas skrótowa, znowu luźne monologi i wróciły stany, jeszcze były ogłoszenia, specjalne luźne monologi i ogólnie to jest taki luźno monologowo i jeszcze stanowo takie, taki podcast, który głównie zajmuje się tymi rzeczami. Tak. Tak, więc, więc jak znowu się pojawią nowinki, to wiedzcie, że mam mieszane uczucie i nie wiadomo, czy to, że były teraz, to, to znaczy, że będą za tydzień, bo po prostu to jest bardzo... Ta seria bardzo budzi emocje i musicie to wiedzieć jako moi widzowie i beneficjenci P A P M Channel, że po prostu ta seria budzi we mnie emocje i z jednej strony jest fajna, a z drugiej strony yy, a z drugiej strony nie wiem, czy yy, powinienem ją robić, dbając o swoje zdrowie psychiczne. Yy, tak, yy, przed nami jest kolejny rok. Wiem, że, że to, co było, w sensie <clears throat> w sensie yy, ten chaotyczny rok, co był, że po prostu jedno było, potem nie było, dużo było zmian, yy, zmiany w, w takiej yy, strukturze projektu, że były cztery P A P M, potem wcześniej były jeszcze trzy, było to pomieszanie z kanałem trzecim i po prostu od września dopiero jest jakaś stabilizacja. Yy, też yy, związane z tymi seriami, tak, skrótowo, nowinki. Yy, jeszcze teraz yy, te ciężarówki, chociaż te ciężarówki dopiero co się pojawiły. Yy, jeszcze stany, które przez jakiś czas były na, na channel, jeszcze te całe zamieszanie z tekstem yy, i z felietonami czy opiniami. No po prostu tego trochę dużo było tego zamieszania, tak. Ale kanał się dopiero jakoś tworzył i było dużo pomysłów. Też jakoś później jakoś doszedłem do wniosku, że to powinno być tak, a nie inaczej.
Szczerze trochę chciałbym wrócić do tych nowinek, ale nie wiem, czy do nich wrócę. Znaczy, nie wiem, czy im dać znowu szansę. Może powiedzmy, że dam im znowu szansę i po prostu będę po prostu wystawiać na próbę e, siebie i może jakoś ten, i może jakoś mi wyjdzie, dam znowu szansę nowinkom i ten. Ale nie będzie świętowania ro- roczku nowinek, dlatego że jakoś to jest jeszcze młoda seria. Nie wiem, powiedzmy, że będzie, ale to czy za dwa tygodnie znowu nie zmienię zdania, to nie wiem. Też będzie, jeśli będzie, to na pewno będzie to kilka pozycji. W sensie to nie będą wszystkie pozycje, tylko to będzie kilka pozycji. To nie znaczy, to, że będą nowinki, to nie znaczy, że nie będzie ciężarówek. Będą obie serie. Tylko muszę teraz jakoś zoptymalizować czas, żeby po prostu jakoś robić tę serię i robić je jak najbardziej profesjonalnie, a nie tak, że jak teraz, że trochę przerywam, bo tak mówię trochę bez scenariusza, no, który, na którym się y, opieram. Też z nowinkami jest taki problem, że po prostu y, trzeba na to last minute y, robić, dlatego że po prostu y, pio- w piątek wieczorem jakoś y, ostatecznie wiem, o czym powiedzieć, bo do tego czasu coś Netflix może wrzucić. W sensie, jak ja robiłem to nowinki, to zawsze zostawał ten dzień, czyli, y, czyli ten, y, ten dzień, czyli y, ten, no, czyli piątek, kiedy Netflix czasami bardzo dużo filmów, znaczy głównie wtedy wrzucał, tak? Czyli na przykład przez kilka dni jakoś mało co wrzucał, jakieś official trailery, aż w piątek y, jest już y, sporo tych y, official trailerów, czy y, official y, różnych innych, a czy takich bardziej, takich właśnie, właśnie y, trailerów tych seriali, więc na tym, na czym się wcześniej opierał na P P M dwa, na tym tak samo nic, nic się nie zmienia, nowinki raczej wrócą i będą mieć taką miniaturkę, jaka, jaka właśnie y, ostatnio była, więc ten, więc, y, więc może dam szansę tym nowinkom.
Tak, e, przed nami szlak czasu, za nami szlak czasu, więc ten, więc będziemy działać dalej. W sensie ja będę działać, a wy, a ja mam nadzieję, że będę was, będę wam dawać satysfakcję i będziecie zadowoleni z mojej pracy. Więc ten, więc ja po prostu jestem na wasze usługi i będę wam dawać przyjemność. No to ja się już z wami żegnam. Słodkich snów i spotkamy się za tydzień na... na właśnie. Spotkamy się na serii, której się nie spodziewacie i jest to seria oczywiście Stany. No, mogliście się tego spodziewać, ale oczywiście wracamy z regularnością, przynajmniej postaram się, żeby było jak najbardziej regularnie i żeby was zadowolić. Tak więc jeszcze raz słodkich snów i na razie.